Siema, siema, z strony Kubaxii dwanaście. Kubak dzisiaj chciał ledowy kaktus, chciał jeden na jeden ze mną, więc no, no dawaj, mów. K D,
O, siema, nazywam się... Y, mam, mam z dziesięć winów, no w tym sezonie też jeden.
no mów. No.
<clears throat> No i nie wiem, co <laughs> powiedzieć.
Jak masz na imię?
Dobra, zaczynamy.
Jak masz na imię?
Y, Maciek.
Dobra, dawaj.
Maciek. To dawaj.
Na dwa do góry, okej?
O Jezu, ja mam lagi, bo mój brat ściąga. O Jezu.
Serio?
A, serio.
Czemu nie strzelasz we mnie? Do trzech gramy, jak coś, spokojnie.
No spoko, spoko.
Jak coś, to daję ci fory, żeby nie przegrał. Chciałeś.
Dobra, tam, jakkolwiek gramy. <laughs>
Musisz się postarać, a nie tak dziwnie. No dobra. Dawaj, chodź na dół.
Dobra, jeden zero.
One, zero. Na Kubaxii. No, daj. To tam się budował. Tutaj budowałeś na dole, widać. Tam coś lata w ogóle. Dobra. Chcesz teraz ty budować? Co ty tam budujesz? Co? Chodź jeszcze. Chcesz edytować? Czy ja mam?
Dobra, ty dawaj.
Dobra.
Czekaj.
Upsa. Co ty robisz? Ale coś z lag miałem.
Raszuję.
No dobra. Lagi. Lagi, lagi, lagi.
Ja też mam lagi. I to mocne.
Ta, na pewno.
Mój brat, no tak, mój brat ściąga ten
Ja oszukuję, nie mam lagów.
gigabajtów do ściągnięcia.
Ale masz...
Ale dobry jesteś, o nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o kurde, wygrałeś ze mną. Dobra, jeden, jeden. A co to by? Dobra, let's go. Let's go. Hello, let's go. Let's go. He. Aha. Aha, nie mogę budować. Ej, co? Bo ja jakieś, nie wiem, chciałem nowe ustawienia zrobić, a nie wiem, jakie są dziwne. No, te ustawienia.
Twoi widzowie pamiętają, żeby zostawić lajka?
Mhm. I tak
Raczej nie.
na końcu powiem.
Bo oglądają bez typowania.
Dobra.
Nieźle dwa jeden.
Dobra, szybko wygram gierkę i skończymy to. No i teraz, no co ty budujesz? Chodź, bo mi niszczysz mapę. Ziomek.
Ej, a ty zacząłeś gierkę? No zacząłeś, a jak zakończysz, no to ci się naprawi.
Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Dobra, mam skończyć gierkę? Dobra, kończymy szybko gierkę. Dobra, oszukuję. U, to! Ej, dobra, ja ci nie daję, bo muszę, muszę się podbudować coś, dobra. Foteczki na easy. O. No tak widziałem, że nie.
Nie ty człowieku. Ja też się uleczę poteczkami.
Aha, czekaj. Aha. Spaku. Pam, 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 pam. Aha. I speak Chinese. A ty?
Pokczam.
<laughs> Pogdam. Co to było? Pogjump. Skoczył.
O, lodowy kaktus.
Ale kaktus.
Kurde, wbił.
Lodowy kaktus to ja.
Wiem, Krzysiu.
Weźcie, zakończcie grę.
Możesz wyjść?
Nie.
Ja, halo, ja robię tutaj odcinek, proszę wyjść.
On to nagrywa na YouTubie. Proszę, ej, proszę zrobić cięcie taktyczne. Robisz cięcie tutaj, bo tak...
Nie da się. Nie da się.
Jak to nie da się robić cięcia?
Dobra, po prostu. Po prostu gramy.
No to od nowa odcinek robimy przez Krzysia, bo on dołączył.
Nie, to będzie, to będą, to ben, nie, to będą ten, dwie, dwa, dwie odcinki. Po prostu.
O,
Całkowicie na dole jesteś? Dobra, widzicie, X D. Tak nie może być, tak nie.
zdążyłem się uleczyć. Mo- może tak.
Nie może być. Ja mam ciągle jedenaście H P, a ty w ogóle mnie nie atakujesz. Tak nie może być, tak nie może być, tak nie może być.
On.
Uwaga, robię trik sześćdziesiąt dla ciebie. Szybko, bo czasu nie ma. Gdzie ty jesteś? Szybko, bo krót... Nie, bo skończy zaraz odcinek, no. Dole jesteś czy gdzie? O Boże, dobra, zabijamy go.
O kurde, no dobra, wygrałeś.
Dobra, więc chodź na dół, pożegnamy się z odcinkiem, więc zostawcie lajka po prostu, jak chcecie jeszcze raz.
No i subika na kanale.
No, subika, jak będzie sto pięćdziesiąt łapek w górę, <laughs> to następny odcinek, nie oszukuję, tak z pięć łapek. I na, i poczekaj, zedytuję i powiedz, czy szybko edytuję, chodź tu. No, króliczek widzę. Uh, Uch, uch. Dobra, więc kończymy ten odcinek. Byle w tym odcinku siema, trzymacie się i...
Pożegnam się.
O. No zatańcz, zatańcz ten, ten, ten taniec. Nie, nie tamten, nie tamten, ten, no. Nie ten, co szpagat robi. Ten, co szpagat robi, ten taniec. No ten, co szpagat robi, przed chwilą tańczyłeś go, no. Co palcak pokazuje.
Jaki szpagat. A.
Nie ten. Ten. Wcielem niesamowitości. Wcieleniem niesamowitości, dawaj. No ten taniec.
Nie mam.
No tak, no. Więc trzymajcie.